Sponsorem głównym gali Ambasador Wałbrzycha jest mBank. Sponsorzy P G N I G, Porcelana Krzysztof, Wałbrzych International Production. Organizatorzy Zamek Książ, Miasto Wałbrzych.
Ma dwadzieścia sześć lat, zawsze interesował go sport, zwłaszcza tenis stołowy, w którym zaczął osiągać sukcesy. Ambitny, pełen pasji, zdał prawo jazdy, ukończył studia licencjackie, następnie magisterskie. Rozpoczął pracę jako analityk finansowy we Wrocławiu. Od ponad dziesięciu lat walczy z chorobą nowotworową. Bartek Sulewski. Dwa dni przed Wigilią usłyszał diagnozę lekarzy. Rak rdzenisty tarczycy z przerzutami do węzłów chłonnych. Musiał przejść ponad siedmiogodzinną operację. Później czekała go dwumiesięczna radioterapia i długotrwała rehabilitacja. Niestety teraz choroba zaczęła przyspieszać.
Moim marzeniem, na pewno jak dla każdej matki, chciałabym uratować swoje dziecko. Nie mam innych marzeń.
Lekarze z Gliwic zaproponowali mu leczenie lekiem Vandetanib. Miesięczna kuracja to astronomiczny koszt dwudziestu dwóch tysięcy złotych.
Aktualnie, by móc podjąć terapię, muszę być sprawny w stu procentach fizycznie, nawet jeśli chodzi o y, wyniki y, badań, muszą to być nie tyle, że w normach się mieścić, a raczej w górnych granicach norm.
Obecnie Bartek dochodzi do siebie po operacji jelita. Znów musi czekać, aby organizm wzmocnił się i można było rozpocząć kurację.
Ta ostatnia operacja podcięła mu całkiem skrzydła już. Potrzebujemy teraz czegoś pozytywnego, żeby się zadziało, żeby miał też siłę walczyć z przeciwnościami losu.
Bartek zawsze stawiał przed sobą różne cele, które sukcesywnie realizował, ale ciągle ma jeden, ten najważniejszy.
Ostatecznym takim celem moim jest powrócenie do formy sprzed kilku lat, tak, fizycznej, by móc samemu wszystko wykonywać, robić, jak każdy zwykły człowiek, który siedzi tutaj przede mną na was, przede mną na gali.